Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.
Holender okazał się najważniejszą postacią tegorocznego turnieju. W finale wrocławskiej imprezy z pulą nagród siedemnaście i pół tysiąca euro w centrum tenisowym redeco przy Hallera spotkało się dwóch najwyżej rozstawionych tenisistów. Mikel Scheffers i Japończyk Takuya Miki. Holender triumfował sześć do dwóch, siedem do pięciu. Scheffers na drodze do końcowego sukcesu pokonał między innymi najlepszego polskiego tenisistę Kamila Fabisiaka, zajmującego osiemnaste miejsce w światowym rankingu. Holender pokonał Kamila sześć do jednego, sześć do dwóch. W ćwierćfinałach Wrocław Cup mieliśmy trzech polskich tenisistów. Piotra Jaroszewskiego, który uległ późniejszemu japońskiemu finaliście cztery do sześciu, zero do sześciu, Tadeusza Kruszelnickiego, który przegrał z triumfatorem singla zero do sześciu, jeden do sześciu, a także wspomnianego Fabisiaka, który w jednej czwartej finału pokonał Martina Legnera z Austrii sześć do czterech, sześć do dwóch. W grze podwójnej w półfinale zagrali Kamil Fabisiak i Tadeusz Kruszelnicki. Nasi, którzy wystąpią na Igrzyskach Paraolimpijskich, przegrali z późniejszymi zwycięzcami Scheffersem i Egberinkiem sześć do jednego, dwa do sześciu, dwa do dziesięciu. W drugim półfinale Albin Batycki i Piotr Jaroszewski przegrali z Legnerem i Miki zero do sześciu, jeden do sześciu. Warto śledzić ostatnie występy biało-czerwonych przed Paraolimpiadą w Rio de Janeiro. Kibicujmy naszym, którzy przygotowują się do najważniejszego dla siebie startu w czteroleciu. A organizatorom Wrocław Cup możemy tylko podziękować. Zawody jak co roku zostały przeprowadzone wzorowo. Cieszy, że przed Rio mogliśmy poczuć smak olimpijskich starć.
Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.